Robotę.
Kolejny dzień, kolejny wypad. Miało nie być nic, a co będą? Trzy korony, także atakuję na szybko, żeby mnie nie zmoczyło. Są wakacje, powiem wam szczerze, że sporo osób. Nie wiem, jakim szlakiem ruszyć, bo wczoraj troszkę zamoczyłem buty, więc mam trochę niestosowne. Aczkolwiek chyba zrobię to serce żółtym i zielonym. Ale to zobaczymy. To ta mała kura kuska to jest przekozacka. Chce chyba zjeść, ale to tatuś chyba barany. A ona se bryka. W schronisku jeszcze ludków nie ma, zobaczcie, i restauracja, i toaleta, i wypożyczalnia rowerów. Co tutaj się odpierdziela? Ludzi mało, może na powrocie tutaj wpadnę na coś, bo idę tam. Zobaczymy, czy będzie widok, chociaż jak wiecie, byłem tam wielokrotnie, ale atakuję jeszcze raz. Idziesz, idziesz, dochodzisz do takiego drzewka. Tam jest taki potoczek i atakujemy dalej, aż dojdziemy do schodów. A gdzie te schody? Idziemy dalej. No i dochodzisz do takiego fajnego miejsca. Deszczyk troszkę siąpi, czego nie czuć, bo idziemy w drzewkach, ale tak może zobaczycie. No i żeśmy zrobili te ala drabinki, ala nie wiem co. I będziemy szli teraz takimi trawersem cały czas, oto takimi schodami. Prawo, lewo, prawo, lewo. Ktoś powie, po co w taką pogodę iść w góry? No ale co, matka nie krzyczy, można sobie iść rozebrany. Deszczyk kropi. Coś pięknego. Chociaż kiedyś jak krzyczała, to i tak się wychodziło, była ta beztroska, ale trzeba było się przyzwyczaić do tego krzyku, a teraz ci...
Tutaj z koleżką idę sobie, o tu on jest. Spaliśmy razem w pokoju, pierwszy raz z nim rozmawiam, może drugi. A tutaj dziewczyny suszą odzież. <laughs> Nie mają pralki, bo bym coś podrzucił. I ładujemy się na górę. Idziemy zapłacić 10 zł, bo podobno mają być dzisiaj zajebiste widoki. Wchodzimy sobie tędy. Podobno ma być petarda.
Będzie.
Każdy zadowolony. Widzicie, mówię zawsze nie siedzieć w domu, zawsze lepiej wyjść, troszkę zmoknąć. Pani potwierdza, tak?
Tak jest, oczywiście potwierdzam.
Proszę bardzo. A wy dalej siedźcie na tych TikTokach i oglądajcie.
Tak, tak.
Zobaczcie, ja sobie zażartowałem, a czerwony klasztor widać jak na dłoni. Łódeczki kozak, naprawdę petarda. Ale zobaczcie, jaki widok, petarda. Większość już dawno odcięła kupony. Trzeba w domu posiedzieć. Herbata, po co się moczyć? A my proszę bardzo, niezmoceni, a jak kurczę zadowoleni? Widok kosmos. Ach. Chcecie lepsze widoki? Po prawej stronie umieszczę filmik z zachodu i wschodu słońca. Nie, powiem tak, nie robię już nikomu zdjęć. O Jezus, no ładna dziewczyna, no nie zrobię zdjęcia, no ja pierdzielę. O, można trochę z góry. To moje. Nie, ja już uciekam, nie robię, przepraszam, ale tu... No ja wiem, ale to kurde 20 zdjęć, ja już uciekam.
Ja mogę wejść.
O.
Góra pana Artura.
Tak. Kurde, nie można przeszkadzać ludziom, niech sobie robią zdjęcia, bo ja tutaj na etacie już się zrobiłem. Etatowy fotograf, a ja najlepszy nie jestem. Ale dopiero później się dowiedzę. Na zejście wybrałem szlak niebieski. Tamten szlak to bodajże żółty, jak coś to tutaj poprawię, ale tak mi się wydaje. I się robi takie serduszko. Czy warto tędy schodzić? Moim zdaniem tak, bo nie ma tak aż dużo schodów, ale zobaczymy jak przejdę. To wam też wrzucę moją traskę, zrzut takiego zdjęcia, jak wyglądała traska. Pozdrawiam i wychodźcie w góry. Dawajcie, dawajcie. Zobaczcie, jakie ładne gołe drzewko. Tutaj też taki fajny konarek. I schodzisz jednak na początku takimi schodami, a później będzie tam taka polanka. Już od polanki chyba jak będziecie schodzić w prawo, to już będzie taki szt. Na pewno wam to pokażę. I lecimy.
Ładny kwiatuszek, co? A przy okazji pamiętaj, nie bądź jeleń, dbaj o zieleń. Dobra, i jak już dotrzesz dotąd, to żeby zrobić serduszko, to atakujesz właśnie tutaj w lewo. Sromowne, Niżne, 45 minut. Powiem szczerze, że przebudowali to, bo ostatnio jak byłem siostrzeńcem, to ławeczka była po tamtej stronie dokładnie, a teraz jest tutaj. Chyba że ja już czegoś nie ogarniam. No i lecimy dalej. Tu już będzie właśnie coś takiego.
Podnoszę się,
żeby zobaczyć więcej.
Zaczynam biec Żyję,
i to jak najprędzej. żeby zobaczyć więcej.
Moje serce bije Podnoszę się,
w coraz szybszym tempie. żeby zobaczyć więcej.
Do schodzenia, powiem szczerze, to jest zajebiście. Jest jedno tylko takie, powiedzmy, ala górskie zejście. Hejtery oczywiście powiedzą, że nieodpowiednie buty. Także na to już musicie być przyzwyczajeni, że kurde, jak ktoś się do czegoś uczepi i jest najmądrzejszy, to będzie zawsze najmądrzejszy i go nie przekonasz. O, ale tak to wygląda fajnie. Dróżka takim zielonym do samego Smokowca. I tam sobie zjemy obiadzik w schronisku i lecimy do Warszawy. Ciekawe, czy to dzięciołek tak obadał to drzewko z tej koreczki. Zobaczył, że chore, to próbuje leczyć. Ale czy wyleczy? Nie wiem, bo tam też dzisiaj go nie ma. A już prawie zlazłem na dół. Tutaj oczywiście widoków nie ma. Idziesz czymś takim. Można iść oczywiście o, w klapkach Nike'a. Ale to też kwestia, jak jesteś wytrenowany, jak stawiasz nogi i tak dalej. Ale nie było tutaj, naprawdę można, nie? Aczkolwiek zachęcam do prawidłowego obuwia, ale nie jest to koniecznością, jak idziesz pierwszy raz. Gabrysiu, pamiętasz, jak w zimę prawie żeś wyrwał ten palik, to on dalej się rusza. Widzisz, tyle lat i dalej się trzyma. Także pamiętaj, nie ruszamy. O, jak traficie na ten potok, to znaczy, że już jesteście prawie przy schronisku. Czy się pośliznę i wywalę, zaraz to sprawdzimy. Cyk. O.
Udało się nie wpaść, także jak się chce, to wszystko można. Idziemy tymi chaszczami. To nie znaczy, że idzie źle, bo proszę bardzo. Cyk. I zaraz pokaże nam się słonko. A. Pachnie obiadem, co? Pachnie, pachnie obiadem. Będziesz na YouTubie ze mną, zobacz. Brzydki z ładnym. Ty, wariaciku. A dawaj tu, ej. Ciao, ciao. A, ty patrzysz, żeby coś zjeść. Czy ze mną zaprzyjaźnić? Ajż ty, skubańcu ty. Ja już po obiedzie 42 zł, powiem szczerze, było warto. A widok mamy tutaj taki plac zabaw. No ale jak poczekajmy na ciebie, jak nikogo nie ma, dobra jest, co ja to uwielbiam. <laughs> Poczekajcie na mnie. Poczekajcie na mnie, nie ma nikogo. Poczekajcie na nią, dobra? To ja idę, wy poczekajcie. Jest termometr, ale nic nie widać, także idziemy do Andrzejka. Andrzejku, lecimy do ciebie, nie martw się, mordo. I kończymy Pieniny na dzisiaj. Bardzo dobra niedziela, pozdro.